Dzisiaj kontynuacja tematu złości, czyli energii agresji. Czy zastanawiałaś się nad tym, czy myślałaś na temat agresji i na temat złości jako o Twoim darze? Jako o czymś, co jest Twoim ogromnym darem, który został Ci dany po to, żebyś go wykorzystywał? Czy myślałeś o tym w ten sposób? No właśnie, słuchajcie, nie. Dlatego, że najczęściej agresja i złość kojarzy nam się z czymś negatywnym, z patologią. A ja dzisiaj nie chcę o tym mówić, bo oczywiście jasne, możemy złość i energię naszej agresji i złości wykorzystywać w patologiczny sposób i do tego, żeby krzywdzić innych, ale nie o tym jest dzisiaj mowa. Bo za mało mówi się o tym, jak uzdrawiającą, uzdrawiającą i leczniczą energią jest tak naprawdę nasza złość i nasza energia agresji. Ok? I dzisiaj o tym. Otóż e, słuchajcie, złość i agresja pochodzi z łacińskiego e, i oznacza energię i siłę. Czy myślałeś kiedyś właśnie o tym w ten sposób, że tak naprawdę to oznacza energię i siłę i jest ona nam dana po to, żebyśmy z niej mogli korzystać i robić jak największy użytek. Złość nas uzdrawia, złość nas leczy. Złość powoduje, że tak naprawdę możemy iść naprzód i zmieniać swoje życie na lepsze. I teraz chcę powiedzieć o trzech głównych funkcjach złości. Po pierwsze, dzięki swojej energii złości i agresji, ty tak naprawdę jest ci ta energia potrzebna do rozwoju. Ty się rozwijasz. Jest to energia, która ma ci służyć do rozwoju. Słyszysz to? To dzięki twojej energii złości i agresji ty możesz iść naprzód, ty możesz stwarzać, ty możesz tworzyć, ty możesz kreować, ty możesz się rozwijać, ty możesz zmieniać, ty możesz podejmować decyzje, ty możesz iść naprzód, rozwijać się. Żadna inna emocja, ani radość, yy, ani miłość, ani tym bardziej smutek, ani lęk nie jest ci tak przydatna do tego, żeby działać, bo to właśnie ta emocja, czyli i ta energia złości i, i twojej agresji jest ci potrzebna do tego, po pierwsze, żeby się rozwijać. Druga funkcja, druga funkcja y, energii złości i agresji w nas jest to energia dla ochrony.
Zobaczcie, to jest nawet taki prosty przykład pochodzenia, wiecie, takiego atawistycznego z naszego mózgu gadziego, w którym albo ulegasz i uciekasz, albo atakujesz, tak? Żeby zaatakować, potrzebujesz wygenerować w sobie właśnie energię złości, energię agresji. I teraz, dzięki czemu jesteś w stanie powiedzieć odpowiednim ludziom nie, nie zgadzam się, wystarczy, dość. Ta energia cię chroni, ponieważ dzięki niej jesteś w stanie budować i stawiać granice w momencie, kiedy czujesz, że ludzie je przekraczają. W momencie, kiedy czujesz, że jesteś nadużywany, krzywdzony, źle traktowany, niesprawiedliwie traktowany. Wtedy musisz skorzystać ze swojej energii złości, ze swojej agresji, nie patologii, tylko dobrego pojęcia agresji w sobie, do tego, żeby zadziałać, do tego, żeby zareagować. I jeżeli to się pojawia, słuchajcie, w naszym życiu codziennym, w jakichś sytuacjach, w relacjach, to nie, nie musi oznaczać wcale nic złego, ponieważ złość tak naprawdę informuje mnie o tym, aha, moje granice zostały przekroczone, e, aha, poczekaj, coś się przed chwilą wydarzyło, ja tego nie chcę, nie, nie chcę tak dalej, nie chcę w ten sposób funkcjonować, nie chcę tak żyć, nie zgadzam się na to, nie mów tak do mnie, nie będę tego słuchać, nie, nie, nie. Ochrona siebie, stawianie granic, tak? Do tego jest Ci potrzebna złość. To jest druga genialna funkcja Twojej złości. Nie uzyskasz tego poprzez smutek, czyli mm, pójście w pozycję ofiary, nie uzyskasz tego poprzez pójście w lęk, nie uzyskasz tego e, poprzez pójście w radość. Nie, do tego jest Ci potrzebna energia Twojej złości. I trzecia, słuchajcie, funkcja. Twoja złość jest Ci potrzebna do tego, żeby budować głębokie, prawdziwe więzi z ludźmi. Hmm, tak. Słuchajcie, żeby zbudować prawdziwe więzi, głębokie więzi, potrzebujemy być prawdziwi, potrzebujemy być naprawdę, potrzebujemy być żywi. A do tego jest nam potrzebna nasza energia złości i agresji. Ja już nie pamiętam teraz gdzie, ale jest książka, w której um, robiono badania i obserwowano pary i um, ustalono takie wnioski, że pary, które miały najmniejszą możliwość na długofalowe relacje, na to, żeby one się utrzymały, Albo może inaczej, na zbudowanie głębokiej więzi i miłości, bo one się czasami utrzymują, takie relacje, ale jest to bardziej przyzwyczajenie niż głęboka więź, poczucie miłości, takiego, wiecie, do kości, duchowego połączenia, takiego mm, naprawdę żywego kontaktu z drugim człowiekiem, w którym my jesteśmy prawdziwi, pokazujemy siebie. No więc oni doszli do wniosku, że te pary, pary, które mają najmniejsze szanse na to, żeby przetrwały, żeby zbudowały takie głębokie więzi, na to, żeby ta ich relacja się utrzymała, to są pary, w których jest nie złość. Nie złość. To nie są pary, które się kłócą, jak włoskie małżeństwa. Nie, wręcz przeciwnie. Tam, gdzie jest pewnego rodzaju obojętność, pewnego rodzaju wychłodzenie, chłód, obojętność, nie ma tam już takiej zazdrości, emocji, tak? Oczywiście, żeby było jasne, ja, ja nie zachęcam, to nie chodzi o to, że mm, przetrwają tylko te pary, które się po prostu namiętnie kłócą, drą, wydzierają, wyzywają i, i jest jakaś patologia. To, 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 to też nie o to chodzi. I przemoc. To chodzi o to, że tam, gdzie nie ma prawdziwych emocji, tam, gdzie ludzie chowają swoje emocje, tam nie ma prawdy o nich. A jeśli nie ma prawdy o nich, to nie jesteś w stanie z nimi zbudować prawdziwych relacji, bo ty nie masz pojęcia, kim oni tak naprawdę są i jak zareagują w sytuacji podbramkowej, w sytuacji, w której no, yy, mamy, wiecie, różne rzeczy, które się zdarzają nam w życiu, które się nie spodziewamy, sytuacji o ogromnym ładunku emocjonalnym, sytuacji tragicznej, mocnej albo takiej, która ich po, jest po ich siłę, ponad ich siły. Tak naprawdę nie wiesz, jak oni wtedy zareagują. Może cię zostawią, może odejdą, może wybuchną, wtedy ten ich wybuch będzie totalny. Nie wiesz tego, bo nie masz prawdziwej, głębokiej relacji z tym człowiekiem. I to odnosi się do, do naszych wszystkich relacji, ale w szczególności tych, wiecie, naszych partnerskich, miłosnych, w których jeśli my nie pokazujemy siebie, czyli nie jesteśmy prawdziwi, nie, nie pokazujemy swojej złości, nie mamy z nią kontaktu, to nie jesteśmy w stanie związać się z tą prawdziwą osobą. Jesteś z kimś, ale no tak naprawdę jest to pewnego rodzaju układ, przyzwyczajenie, jest to pewnego rodzaju ustalenie między wami, ale nie głęboka więź. Nie głęboka więź. Nie głęboka więź miłości, relacji, przyjaźni, połączenia. Dlatego do tego właśnie potrzebna jest nam złość. Potrzebujemy mówić nie, potrzebujemy wyrażać swoje zdanie, potrzebujemy okazywać złość i energię agresji do tego, żeby pokazywać samego siebie, żeby pokazywać, co nam nie pasuje, czego nie chcemy, na co się nie zgadzamy.
W miłości jest bardzo dużo energii agresji, w takiej prawdziwej, głębokiej miłości. I też mnie dobrze, żebyście dobrze nie zrozumieli. Nie patologii, nie przemocy, ale energii złości, energię, która mówi nie, energia, która mówi kocham, energia, która mówi tak, energia, która mówi wybieram, energia, która mówi staję dla ciebie, energia, która mówi nie rób tego, tak? <laughs> Tam jest wiele konkretu. A jeśli jest tak, jak to mówili moi dziadkowie ze wschodu, nytko, <laughs> czyli tak nijak, tak letnio, tak, wiecie, ludzie się tak powściągają, powściągują, um, są, tłamszą, tłumią, są tacy zawsze grzeczni, wycofani. No to co jest? No słuchajcie, tak naprawdę nie ma tej prawdziwej relacji, nie ma prawdziwych więzi, nie widzimy prawdziwych swoich twarzy, udajemy przed sobą. Bardzo często zapijamy to alkoholem, bardzo często em, wyżywamy się gdzie indziej, idziemy w jakieś uzależnienia, w objadanie się, idziemy, nie wiem, nawet nałogowe oglądanie seriali tysięczne albo cokolwiek. Jakby próbujemy to zabić, stłumić. No właśnie. Dlaczego nie korzystamy z tej energii? Bo się jej boimy. Bo kojarzy się ona nam ze zmianą, ze stratą, z czymś trudnym. Kojarzy nam się właśnie z przemocą, kojarzy nam się z czymś negatywnym. A ja tak naprawdę chcę, żebyś ty od dzisiaj myślał o swojej złości w zupełnie inny sposób. Bo jeżeli boisz się jej, gdyż była na tobie stosowana przemoc, a ty dzisiaj ją tłumisz, to tak naprawdę ty również jesteś przemocowy albo generujesz w sposób bierny, albo generujesz w sobie takie pokłady, które sprawią, że nie wiadomo gdzie, w różnych nieadekwatnych sytuacjach ty wystrzelisz. Po prostu dekielek ci wyskrzeli, bo mm, no, uzbierało się, dostaniesz furii. Furia jest następstwem zbierania ciągle złości, nie czyszczenia się z niej, nie dawania sobie jej poczuć. A przecież to jest twoja energia życia. Ci, którzy boją się złości, tak naprawdę powstrzymują się przed rozwojem, odbierają sobie możliwość pójścia naprzód, powstrzymują się przed rozwijaniem się, przed zmianą swojego życia, stoją w miejscu, gdzieś tam drepczą, udają w kółeczko, coś tam sobie mówią, racjonalizują, tak, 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 jestem w innym miejscu. <laughs> Nie, ty, ma, ty drepczesz w kółko, tak naprawdę udajesz, że żyjesz, udajesz, że coś zmieniasz, bo nie masz kontaktu z swoją prawdziwą energią złości, która potrafi cię poprowadzić do przodu, potrafi zmienić, potrafi cię wprowadzić na morza totalnej odwagi, żeby wziąć się za rzeczy, których się mega boisz. Do tego jest ci potrzebna złość, do tego jest ci potrzebna ta energia, żeby cię niosła w kierunku nowego, żebyś mógł tworzyć.
I tak naprawdę ci, którzy ją tłumią, zatrzymują wszystko. Zatrzymują swój rozwój, zatrzymują swoje życie w miejscu, zatrzymują miłość, budowanie prawdziwej relacji, na którą możliwe, że mieliby możliwość z tą osobą, żeby ją zbudować, ale tego nie zrobią, bo nie są prawdziwi i nie widzą prawdziwej drugiej twarzy tej osoby. Jeśli tłumisz złość i jej nie używasz, nie używasz swojej energii złości, tak naprawdę wszystko zatrzymujesz, rozumiesz? Tak naprawdę stoisz w miejscu, tak naprawdę właśnie to, o czym wczoraj mówiłam, wkładasz się w ten potrzask, a później się do niego przyzwyczajasz, później on już przestaje boleć, no a później tak już jakoś zostaje, jest i idzie, a później wszystkim innym opowiadasz i racjonalizujesz na temat tego, że nie, no to, to tak wcale nie jest, po prostu to, po prostu tamto. <laughs> Okej? Czuj swoją złość. Daj sobie czuć swoją złość i wykorzystuj tą energię. Od dzisiaj pamiętaj, ona cię wspiera, ona cię nie niszczy, ona cię nie rujnuje. Wręcz przeciwnie, tłumienie jej, nieużywanie jej rujnuje ciebie i wszystkich tych, z którymi masz relacje i z którymi masz kontakt. Bo tak naprawdę ich oszukujesz, nie jesteś prawdziwy. Tak naprawdę tym psujesz sobie budowanie wszystkich innych relacji. Twoja złość jest Twoim darem. Wykorzystuj go codziennie dla swojego rozwoju, ochrony i budowania prawdziwych więzi z ludźmi. Prawdziwych, żywych relacji z innymi ludźmi. Ok? Zostawiam Cię z tym i zostawiam Cię z takim pytaniem, bo oczywiście o tym, jak ją czuć, to mówiłam chociażby nawet w wczorajszym filmiku na temat e, poczucia się w, czucia się w potrzasku, czyli oczywiście akceptujemy, wyrażamy, następnie odnotowujemy i odgadujemy, co ona chce nam powiedzieć. E, macie instruktaż w innych filmach, ale chcę Was zostawić z takim pytaniem. Kiedy ostatni raz pozwoliłeś, pozwoliłaś poczuć sobie swoją prawdziwą, żywą złość? Energię Twojej złości, energię Twojej agresji. Kiedy? I dobrze mnie zrozum. Tu nie chodzi o momenty, w którym Ty się zagotowałeś, dekielek Ci skoczył, ktoś Cię wkurzył. Tak, teraz to się wkurzyłam. Nie, nie, to nie o to chodzi. Bo tak naprawdę to wtedy ktoś Cię sprowokował, to już jakby masz tyle nazbierane, że, że Ci wystrzeliło. Nie, tu chodzi o moment, kiedy ostatni raz miałeś, miałaś w życiu kontakt prawdziwy ze swoją prawdziwą energią czystą, żywą złości, agresji.
Która chciała ci podpowiadać: nie, nie chcę tak, chcę inaczej, chcę działać, chcę przestać coś robić, chcę zacząć coś robić. Kiedy ostatni raz czułeś tą rozgrzewającą energię w tobie, która chciała cię pobudzić do działania, która chciała pobudzić cię do jakiejś nowej rzeczy, do tworzenia czegoś, a ją zblokowałeś, zblokowałaś. Hmm? Kiedy ostatni raz czułaś, czułeś swoją prawdziwą, żywą złość?